Siema. Dzisiaj robimy zanętę na jutro. Będziemy łowili na bata. Może potem chwilę na spinning. Tu tak, tutaj mamy zanętę number one na płoć. Kilogram. Kilogram ziemi Super Mix Mundial F na karpia. I kilogram ziemi. Tu tego jest sporo dosyć, bo to duże wiadro. Jesteśmy na wsi nad Liwcem. Nie wiem, właśnie tutaj przyjechałem, to się jeszcze rozpakowywuję i tą zanętę robię. Jest dwudziesta czwarta w nocy. Tutaj widać ciemno. No to trzeba ją domoczyć. To jest rzeka Liwiec, to jest też staw do niej dołączony. Tutaj karpie, płocie, ukleje, krąpie, leszcze, jelce, szczupaki, okonia. Można złowić. Teraz mogę zacząć, na, zacząć nagrywać częściej filmy, bo już po zawodach okręgówka była, teraz długo będzie przerwy, a więc nie trzeba się przygotowywać na nic, a więc mogę sobie tak rekreacyjnie połowić. Tutaj też mamy dodatek pinki. Nie wiem, czy teraz znajdę.
No Gosia, chodź tym łóżkiem gdzieś porządek, proszę cię. Nie.
Tu widzimy, dobrze się już lepi. No dobra. To może co i jak dokładnie na sprzęt, bo to będzie w tym odcinku jeszcze łowienie. Teraz na wsi jestem, no to tutaj trochę tego sprzętu jest. Tutaj mam, jeszcze zrobię dzisiaj zestawy, to są dwa spławiki jednogramowe, jeszcze tam mamy jakieś yy, bacik sześciometrowy Essential Pole Mikado sześć metrów.
Jutro muszę też kartę na okręg siedlecki wyrobić, bo tutaj mam na razie na warszawski. Ze spinningiem tutaj wszystko mam na spinning. No dobra, widzimy się jutro. Łowimy już na bata nad, nad Liwcem, tak jak mówiłem wcześniej, chwilę, chwilę temu, kiedy zanętę robiłem. Już bat sześciometrowy Mikado. No to, hmm, no to będzie tak jakby, hmm, jakby to powiedzieć. Wezmę wam pokażę, jak będę miał rybę jakąś.
Mamy
Właśnie zmieniliśmy miejsce i złowiliśmy pierwszą rybę. To jest ukleja. Bardzo malutka. Właśnie wypuszczamy ją do wody na białego robaka. No dobra, jak będzie kolejna, to wam pokażę. Cześć. No i tym pięknym widokiem kończymy dzisiaj film. Tutaj mamy liwiec z góry, bo most budują. Tam dalej mamy staw. Jeszcze tutaj chwilę łowiłem. Tam, gdzie jest ten wędkarz. Hmm. W najbliższych dniach możecie się spodziewać jeszcze z tamtego stawu y, filmiku ze spinningu. Może być nawet jutro. Albo jeszcze dzisiaj go wrzucę. Hmm. No dobra. To chyba tyle. Musimy zakończyć ten dzień niestety nieudany, bo jedna uklejka była. Ogólnie trzy. A więc jednak słabo. No dobra, to schodzimy. <laughs>